Powraca reprezentacja po, po tym nieudanym Euro i co by, co by nie mówić, powraca na najważniejsze spotkanie według mnie w tych eliminacjach, przynajmniej na tą chwilę.
Cały czas jestem optymistą, jeśli chodzi o kadrę Sousy. Może niepoprawnym optymistą, bo na razie wyglądało to tak sobie, natomiast ten kierunek, w którym szła kadra, był całkiem ciekawy i chciałbym, żeby ona szła dalej w, w takim kierunku.
Zgrupowanie prawdy, dlatego że przydałoby się w końcu wygrać mecz z jakąś w miarę poważną drużyną i chyba reprezentację Albanii możemy właśnie tak nazwać, że to jest w miarę poważna drużyna.
Być może to, co powiem, będzie banalne, ale trzech rzeczy sobie w meczach kadry nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie wygrali z Albanią. Nie wyobrażam sobie, abyśmy wysoko nie wygrali z San Marino i nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie przegrali z Anglią. Więc to nie są najbardziej oryginalne typy świat, świata, ja to wiem, no ale niestety sześć punktów w tych trzech meczach to jest to, co do czego jestem przekonany.
Nie patrzę na, na mecze z Andorą czy San Marino w grupie, bo wiemy doskonale, że wszyscy z nimi powygrywają. Nie, nie też bym się za bardzo nie przejmował Anglikami, bo to jest trzeci mecz podczas tego zgrupowania, ale ten pierwszy z Albanią, który jest no, zdecydowanie najważniejszy. My za kadencji Paulo Sousy nie wygraliśmy żadnego meczu z rywalem, nie wiem czy poważnym. Niektórzy mówią o Albanii, że jest poważnym rywalem, ale takim troszeczkę silniejszym od San Marino, czy też dużo silniejszym, bądź też od Andory. No.
Wydaje się, że jeśli nie będzie dziewięciu, nie, może nie dziewięciu punktów, sześciu punktów, siedmiu, no to może dojść do e, zmiany szkoleniowca, bo Albanię i San Marino musimy ograć, jakiekolwiek straty punktów nas właściwie wyrzucają z mundialu.
Jak nie wygramy tego spotkania, mogą być problemy, jeżeli chodzi o awans do Mistrzostw Świata. Yy, przynajmniej nawet do zajęcia drugiego miejsca w tej grupie, bo wydaje się, że Anglicy są poza zasięgiem i będą poza zasięgiem. Liczę na to, że ten mecz z Albanią odbywający się na Stadionie Narodowym i w końcu z publicznością, no już pokaże to, że ta reprezentacja pod wodzą tego naszego już starego selekcjonera, bo tak to trzeba mówić, w końcu wygra jakieś spotkanie i gdzie Robert Lewandowski pomoże, przynajmniej tak zagra jak w tym meczu ostatnim na Euro, strzelając dwa gole Szwedom.
Sousa musi zrobić sześć punktów co najmniej, najlepiej siedem, wówczas będzie bezpieczny. A czy zrobi? Mam nadzieję.
Zdobycie sześciu punktów w tych dwóch pierwszych spotkaniach jest obowiązkiem selekcjonera i jego reprezentacji, jeśli chcemy mówić o jakimkolwiek rozwoju tej drużyny. No a spotkanie z Anglią potraktowałbym bardziej w tym kontekście, czy będzie to kolejny mecz w, po spotkaniu z Hiszpanią, kiedy potrafimy nawiązać walkę z bardzo dobrą drużyną. Może uda się wyrwać jej przynajmniej punkt i to już wydaje mi się, że będzie tak, tylko taka wartość dodana. Sześć punktów minimum.